Dzień dobry, dzień dobry, cześć wszystkim. Chciałbym wam pokazać jedno z moich, jedno z moich miejsc na ziemi, w którym, w którym realizuję swoją pasję i w którym jestem bezgranicznie zakochany. Myślę, że delikatnie zapiera dech w piersiach. Tutaj dzisiaj się dzieje. Wieje wiatr, niezbyt mocny, ale taki w sam raz na odpalenie latawca Ozone Explore w rozmiarze dwanaście metrów. Dobra, myślę, że starczy tego gadania. Podpinam kamerkę z przodu i ruszamy. No, to mam nadzieję, że mi potowarzyszycie jeszcze chwilę. Dobra, jak wszystko dobrze pójdzie, latawiec zaraz powinien wystartować. Ok, cofamy się i jest, mamy w górze. Ok, i śmigamy na zwiedzanie okolicy. Teraz trzeba delikatnie się wznieść. Tu mamy trochę dziurę, więc ją ominiemy. Pojedziemy sobie drugą stroną. Ok, teraz jedziemy totalnie w dół. No może nie tak totalnie, ale w dół. Hop. Ok, myślę, że wystarczy na tej grani, bo tam delika- delikatnie mówiąc mamy przepaść, więc zrobimy zwrot. I teraz pojedziemy sobie zawietrzną stroną wzniesienia. Wiatr jak to w górach, momentami wieje mocniej, momentami wieje słabiej, ale jak ma się rozeznanie terenu i wiesz, gdzie jeździć, to zawsze znajdziesz fajną dyszę, gdzie będziesz w stanie jechać tam, gdzie chcesz. Gdzie jedynym ograniczeniem jest twoja fantazja, twój strach i twój zdrowy rozsądek.
Ok, tutaj mamy lekki spadek terenu, więc wspomożemy się grawitacyjnie. Tutaj bardzo ładna dysza jest, więc wiaterek nam ładnie, ładnie powiewa, więc spokojnie można wyostrzyć. Ok, jesteśmy teraz w takiej kotlince, gdzie pojedziemy totalnie na wprost. Jakie zadanie, jaki cel sobie teraz wyznaczyłem? Objechać po nawietrznej to wzniesienie, które widać tutaj po prawej. Wjechać na sam szczyt, tam gdzie widać te skały, i za wiecznym zboczem zjechać w dół do miejsca, z którego zacząłem. Tak w międzyczasie coś wam powiem. Przebywanie tutaj w tej chwili sam na sam z latawcem, z tymi przepięknymi górami i z wiatrem naprawdę doskonale ładuje baterię, pobudza do życia i nadaje temu życiu sens. Życie bez pasji nie ma sensu, to tylko jest wegetacja. Dlatego ludzie z pasją są bardzo bogaci, mimo iż czasem nie mają pieniędzy. Okej, wjechaliśmy na wzniesienie, a jeszcze może kawałeczek. W oddali widać trasę narciarską i wyciąg. Natomiast zjazd zrobię o tutaj wzdłuż trasy narciarskiej po zawietrznej stronie wzniesienia. Hop, i teraz już jest pełna petarda. Nie wiem, czy mnie słychać, ale jedziemy. Hu, hu, hu. Jest! Hu! Tak.
No to co, kochani, dziękuję wam bardzo. Mam nadzieję, że wam się podobało. Może taki przydługawy trochę filmik, ale trudno. Nie chciałbym tu nic ucinać. Sami ocenicie. Jak nie obejrzycie do końca, no to, to raczej nie dotrwacie również do tych moich najszczerszych, najfajniejszych, najbardziej śnieżnych, najbardziej snowkite'owych pozdrowień, które wam w tej chwili przesyłam. Trzymajcie się. Do zobaczenia, mam nadzieję, do zobaczenia w Dolomitach. Zapraszam was serdecznie. Hej!